Wiadomości T V K I T, Hermenegilda Kociubińska, witam Państwa. Dziś w godzinach popołudniowych mieszkańcami całego powiatu wstrząsnął dramat rozgrywający się na osiedlu Zielona Gęś, gdzie w niewyjaśnionych okolicznościach zaginął pewien mężczyzna. Zapraszamy Państwa do obejrzenia krótkiego reportażu z miejsca wydarzeń.
W tej chwili na miejscu zdarzenia trwają czynności wstępne. Ekipa śledcza zabezpiecza ślady. Nasz grafik pracuje nad portretem pamięciowym.
Co się tu właściwie stało?
Dopiero to ustalamy. Obywatelka, która nas zaalarmowała, jest w tej chwili zbyt roztrzęsiona, by podać bliższe szczegóły.
Mówiłeś do mnie czułe słowa, że tylko ja i nikt więcej. I nagle poprosiłeś, żeby ci spodnie odprasować. Takim głosem nieśmiałym, chłopięcym.
A to w telewizji będzie?
Tak.
No, czy ja znam tę Zaprzykulską? Panie, to się wszyscy ludzie znamy! No, no ta Zaprzykulska to czasem od rana do wieczora nic jeno prasowała. Koszule, skarpety, nawet, no, najczęściej to te spodnie normalnie w te, we w te, te i we w te. Raz to nawet korki w całym osiedlu wysiadły przez te jej prasowanie. No, głowa boli, w głowie się kręci, jak ona prasowała. Ja tam swoje sprawy mam, ale jak ona prasowała w te i we w te, w te i we w te. Prasowała mnie resztką siły w kuchni, a w sercu wzbierał żal. I kiedy już odprasowane były, tyś spodnie wziął i odszedł w siną dal.
Publikujemy portret pamięciowy powstały w oparciu o zeznanie Genowefy Zapszczykulskiej. Ktokolwiek widział mężczyznę noszącego te spodnie, proszony jest o pilny kontakt pod numer telefonu cztery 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 cztery. Jak dowiadujemy się od naszego reportera, Genowefa Z przebywa obecnie na oddziale zdrowia psychicznego imienia Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego.
Żelazko! Elektryczne i złowrogie!
Żelazka w istocie są elektryczne i złowrogie. Nie to co kiedyś. Kiedyś żelazka miały duszę.
Żelazko! Ach, po cóż spodnie prasowałam nim?
Objawy kliniczne pacjentki wskazują na zaawansowaną akatyzję.
Żelazko. Żelazko.
Fiksacje na tle przedmiotów codziennego użytku i związane z nim neurozy nie są w naszych czasach rzadkimi przypadkami. Nie doszłoby do tej sytuacji, gdyby kobiety były bardziej asertywne i odmawiały mężczyznom prasowania ich ubrań.
Żelazko! Ja cię rozbiję o podłogę! Chłop był jak ogień, lecz w spodniach rozwiał się jak dym.